Hej! Pewnie nie zdajecie sobie sprawy, ale mam jeden specjalny talent. Mianowicie jestem zajebisty w gotowanie. I dzisiaj podzielę się z wami tym, jak sprawić, żeby każda wasza potrawa, którą przygotujecie, dosłownie zwalała z nóg. Przede wszystkim przygotowanie. Nie rozpoczynaj gotowania, jeśli twoje narzędzia nie są gotowe. Jeśli kroisz, przypilnuj, żeby deska była odpowiednio spreparowana. Noże ostre jak brzytwa. Nie ma nic gorszego niż tępa klinga i mocowanie się skrojonymi warzywami. A jak już jesteśmy przy warzywach, to zawsze koniecznie trzeba je umyć i wysuszyć przed przygotowaniem. Zanim zaczniesz gotować, przygotuj wszystko, aby podczas samego procesu niczego nie zabrakło. W krojenie musisz włożyć całe swoje serce, tylko wtedy twoi goście poczują prawdziwą różnicę. Niech każde pociągnięcie noża będzie niczym pociągnięcie pędzla przez wybitnego malarza. Na każdym etapie musisz czuć, że tworzysz prawdziwe arcydzieło. Pamiętaj, że każdy składnik ma znaczenie. Dlatego traktuj go z należytym namaszczeniem. Stosuj tylko produkty naturalne. Woda to życie. Pamiętaj o tym. Dlatego, gdy ktoś proponuje ci chemiczny monotlenek diwodoru, powiedz stanowcze nie. Pamiętaj, nie kupuj sera w markecie. Idź do znajomego rolnika po mleko i sam zrób swój ser. W gotowaniu nie ma zgody na sztuczność. Pamiętaj o tym, gdy stosujesz przyprawy. Posługuj się tylko świeżymi ziołami, suszone możesz wyrzucić do kibla. One tylko zniszczą smak twojej potrawy. Gdy gotujesz, musisz mówić do swojej potrawy. W przeciwnym razie nie będzie ona wiedziała, że ma się ugotować i z twoich starań nic nie wyjdzie. Najlepiej piec w piecu opalanym drewnem, ale jeśli nie możesz sobie na to pozwolić, stosuj specjalną mieszankę gazową.
Gdy twoja potrawa jest gotowa, nie serwuj jej od razu. Poczekaj trochę, aż wszystkie smaki zdążą zatańczyć ze sobą. Daj im dokładnie 39 sekund. Gotową potrawę podaj gościom i czekaj na przyjemne jęki zachwytu.